Następnego gołąbka, którego przeznaczyłem na aukcję, o numerze 1275. Jest to super samczyk wypierzony. Bezpośrednio jest to dziecko po samicy 95-90, córce drugiego asa Polski. Także po tej 248, co mamy tu z tyłu na tych banerach, tu na środku, co ta samiczka jest 248, to jest bezpośrednio córka, po córce jej. I córkę złożyłem z Bambo na tą linię, już mi dała super czempiona Pielesiak, która już była na wystawie dwulatka, na wystawie ogólnopolskiej w kategorii D koeficjent 40. Liczyłem, że będzie olimpijką, ale dwa loty mi tam zawaliła. Jeden lot ma 29 jest i ma 11 koeficjent. Wystarczyła, że była druga z tego lotu i 20 z jednego lotu. I by była i wtedy też druga i już by miała 19 koeficjent w kategorii D. Także tu nie wiem, czy będzie widać, że szczęście musi jeszcze dopisać nie tylko gołąbki, ale i szczęście. Tu jest karta oceny gołąbka z wystawy ogólnopolskiej, kto ma katalogi, ale może nie będzie widać lotów. A więc, żeby się udało wszystko, jakby tak nie wybijały się pomiędzy sobą też, bo jak przyleci grupa i to tak się później dzieje, że jest 20, a nie pierwszy czy drugi. I tu jest zabrakło szczęścia. Gdyby tak zaraz skoczyła za drugą czy za trzecią, już by było inaczej. Mogłaby być znowu olimpijka z tych super czempionów Leszek Pielesiak. To ja nie to, że się mówi, tylko się fakty i pokazuje się karty, oceny. Także była pierwsza, dwie jedynki ma, dwie dwójki, dwie trójki, piątka i tak dalej. 29 i wtedy 11 koeficjent, 20, 11 koeficjent. A gdyby weszła, wskoczyła za drugą, za trzecią, już by było 2, 1 i już by było inaczej. Już by była w kategorii D pierwsza w Polsce. Szczęścia nie ma. Trudno. Gołąbki są, tylko jeszcze musi być szczęście. Nieraz szczęście dopiszę. Nie powiem, że nie dopiszę, ale nieraz dopiszę. Ale przejdźmy do tego omawiania. Także tu jest gołąb 9451. To jest bezpośrednio Ojciec tego gołąbka tak by był bratem olimpijki, złotej medalistki i olimpijki z Rumunii w tej 7, 6, 5, 300 i 8, 642 w kategorii D, złoty medal. U góry. Na dole znowu jest bezpośrednio znowu babka tego gołębia, jest bezpośrednio ta 7, 6, 5, 248. Dużo hodowców, co nabywa gołębie, to właśnie dużo tych gołębi idzie do tych hodowców, co już mają gołębie, co znają te linie, bo to jest naprawdę, no nie dziwię się, jest to ciężko, ale tu mamy syn Bambo, czyli to był inbred na Bambo, siostra i z Bambo była, czyli był inbred i dał tą, co jak pokazywałem, 9590, 16 w Polsce i 40 koeficjent w kategorii D. Także jest to super linia, przepiękny samczyk. Mama była na wystawie ogólnopolskiej, także miała 40 w D. Można, kto tam był, oglądał, to podobna do mamy, tylko mama jeszcze ma tu, no i mamy ją tu na tym drugim banerze też już mamy ją tam, nie? Na tym wielkim, to robiłeś zdjęcie, nie? Także zapraszam, gołąb 1275, warto, polecam, zapraszam.